Panowie, taki gadżet. Nazywa się to to Get Back Whip, Get Back Whip, czyli jakby wracający bat, albo inaczej Biker Whip. No, do czego takie coś służy? No, kawałek sznurka w kolorach klubowych, z takim patentem, który można odpiąć. Czyli wieszamy to to na klamce hamulca na przykład. Czyli mamy taki, o, taki, taki patent. Pociągamy, on się sam odpina. I mamy pod ręką osiemdziesiąt centymetrów obciążonej linki. Tu na końcu mamy kawałek ołowiu obszyty skórą, nasze klubowe kolory. I mamy taki kawałek, który możemy, zsiadając z motocykla, idąc do knajpy, który nam się może przydać. Klepnięcie ma całkiem solidne i intuicyjne użycie. Nie trzeba żadnej sztuki walki, żeby sobie z tym poradzić. Krócej, dłużej e, e, możemy chwycić, czyli najdalszy zasięg, krótszy. Powiedziałbym tak, może żeby się Wam nigdy to nie przydało, ale może kiedyś Wam to uratować życie. Chłopaki, prezent dla Was. Trzymajcie się.